No i hejka w nowym vlogu. Dzisiaj weźmiemy się za dwie bardzo ważne rzeczy. Jak byliśmy w Chorwacji, to trochę te nasze poduszki tutaj, one są niewygodne. Nawet z tym, no mamy tutaj bałagan trochę, ale z tym, z tą pianką z Ikei, myślałem, że to wyrówna i tak dalej, będzie się dobrze na tym spało, ale słabiutko. I stwierdziłem, że te kanapy wylatują stąd i pojechałem i kupiłem materac sto osiemdziesiąt na dwa metry, który tutaj pasuje. No tutaj pięć centymetrów będzie za krótkie, bo ta kanapa jest dłuższa o pięć centymetrów i tu będzie taka szparka, ale co tam? No i teraz kolejna sprawa jest taka, że teraz jak położymy ten materac, to w tą stronę się otwiera yy, ta bakista, nie wiem jak to nazwać, no ten schowek po prostu. I ja stwierdziłem, że go po prostu obrócę o sto osiemdziesiąt stopni. Tutaj odkręcę te zawiasy i przykręcę je w tym miejscu, tak jak po drugiej stronie symetrycznie. I teraz jak będziemy coś po prostu chcieli wyjąć, to podnosimy, to się fajnie blokuje nam z materacem i sobie wyciągamy kulturalnie. I tak samo po drugiej stronie jest. I kolejną rzeczą, którą zrobimy, to jest zamontowanie oto tego czujnika z czujnikiem temperatury, który będzie automatycznie nam włączał te wiatraczki. Mam takie dwie sztuki i one fajnie tutaj nam pasują na zewnątrz. O, będzie jeden, jeden i drugi, tylko się zastanawiam właśnie, jak je zamontuję, ale zobaczymy. Najwyżej tutaj wezmę tutaj trytka, trytka i z głowy. Najlepsze są prowizorki zawsze, więc zobaczymy, to się, czy to się tak w ogóle da zrobić, ale to jest w następnej części będę to montował. No i to są dwie rzeczy przed kolejnym wyjazdem tam nad morze czy gdzieś, <laughs> żeby się lepiej żyło w przyczepie kempingowej. A jednak najważniejsza jest ta wygoda wyspania się. No ja nie lubię, jak się człowiek nie wysypia i się wierci i tak dalej. Ale usunięcie tej szafki było strzałem w dziesiątkę, teraz jest dla nas trójkę bardzo dużo miejsca. No jest spoko. No co? Usuwamy to, wywalamy te kanapy. O! I wcześniej było tak. I teraz obróciłem to, ten zawias troszeczkę przekręciłem tu w pięć centymetrów w prawo. Oj, no. I się fajnie blokuje. I będąc na łóżku normalnie można dojść tutaj do tych rzeczy. Łatwo i szybko.
Bo będzie jednak to cały materac, nie? Teraz tę stronę jeszcze tylko przerobić. Będzie spoko. No i spójrzcie. Trochę się z nim namęczyłem. Ale tutaj idealnie wszędzie pasuje. Tylko no o tym wiedziałem, że to będzie te pięć sześć centymetrów dziurki. No ale to nie szkodzi. Coś trzeba będzie wykombinować, jakąś poduszkę tam włożyć albo coś. No ale jest klasa, nie? No teraz. Teraz będzie się w końcu normalnie spało, a nie na tych śmiesznych poduszkach rozkładanych.
That sounds like spring.
No, nie no, bajówa. Bajówa.
And somewhere we have
No i teraz następną kolejną rzeczą, no to trzeba zamontować tutaj ten włącznik automatyczny do tych wiatraczków.
and rise.
I sobie myślałem, oj, mam bałagan trochę.
'Cause if you need some time to chill,
Sobie myślałem, żeby go tutaj zamontować.
I've got exactly what you need.
Tutaj pyk. No bo nie chcę żadnej tak skrzynki brzydkiej robić, bo tu już mi, no tu jeszcze by wszedł w sumie tak na skos, ale wiem, że to razi chyba bardzo mocno. A my tutaj niestety śpimy, a ja nie lubię, jak mi jakieś lampeczki świecą prosto w twarz. Więc chyba tutaj zamontuję i muszę jakiś włącznik i wyłącznik, bo tu jest chyba restart, to nie jest włącznik. I jakiś yy, włącznik tutaj po prostu z boku zamontować, który to będzie załączał jeszcze osobno. No i teraz za tą krateczkę ja się wezmę, to jest właśnie ta wentylacja. No i stwierdziłem, że na trytki tego nie zrobię. Może? Chyba nie. Nie. Normalnie na wkręty.
We look like painted in
Tutaj wkręcę. Nawiercę sobie malutkim wiertełkiem.
We're gonna ride summer and we'll be rebel
I takie wkręciki tutaj sobie wkręcę. I to będzie bynajmniej porządnie trzymało.
will be our wings. 'Cause if you need some time to chill, I got exactly what you need. The pure engine of your desires as a black seal and little tire. So jump on my Vespa.
Dobra, tutaj jest w sumie po słońce będzie widać. O. Tak to wygląda. Z tej strony ładnie przykręcone. Śrub w sumie też nie ma mocno widać. No i tu mamy ten wydech. Teraz tu ładnie wkładamy. Ej, no luksusowo. No i zamontowane są wiatraczki. Będą dmuchały ciepłe powietrze. Teraz tylko trzeba doprowadzić prąd. Oj, ciężko się zawsze wyjmuje.
O, tutaj w rogu doprowadzimy jakoś prąd zaraz. Kabelkiem. I taki na dłuższym kablu to chyba jakoś zrobię, w sumie jeszcze nie wiem. Albo może zrobię to na jakimś tutaj łańcuszku, że to zawsze będzie mogło sobie zwisać. Ale po co w sumie to otwierać, nie? No dobra, zobaczymy zaraz na kabelku, to zrobimy jakimś tutaj, trzeba przewiercić albo przełożyć kabel po prostu tam z głowy. Mam tu jakieś chińskie wago. No i zaraz tutaj po prostu to wepnę. Jedno z drugim, zwiążę taśmą. No i tam to wrzucę i będzie ta kratka w sumie gotowa, tylko jeszcze w środku muszę wszystko popodłączać. A jeszcze tutaj wypuściłem ten, ten czujnik temperatury. No i tak go włożę i zostawiam. Tutaj pięknie przepuściłem, mam nadzieję, że to się nie wytrze. Temu wziąłem kabel w oblocie. Mam nadzieję, że to nie wytrze. No tutaj też te kable są od lat i to działa i jeździ i się nic z tym nie dzieje. Kratka z wiatraczkami zamontowana. W ogóle tego nie widać. Tutaj oczywiście mi się ułamał ten zaczep, to wkręciłem śrubę nierdzewną, <laughs> ale trzyma. No i teraz w środku trzeba zrobić. Tutaj ja się podłączę pod dwanaście woltów lodówki. Tutaj co wcześniej miałem. Tutaj sobie mam wyprowadzony kabel i muszę tutaj teraz do góry to wszystko wyprowadzić. Tu jest kabelek od tego czujnika, bo go sobie rozebrałem całego. No i tutaj wypiąłem ten kabelek. No i teraz tutaj trzeba to zamontować, ten włączniczek. Tylko muszę uważać, bo tu jest pełno z tyłu kabli. Muszę to wyjąć wszystko i zobaczyć, jak to tam wygląda. Dobrze, przykręciłem te, tutaj taką puszeczkę, bo w sumie nie wycinałem tej deseczki, no bo łatwiej chyba zrobić takie coś i tutaj nożykiem normalnie się wciąć. Tutaj jest włącznik i wyłącznik tego. Taki klik-klak. Plus tutaj ten cały, ja go całego rozebrałem, ten cały sterownik. Tak on wygląda. Prosty w budowie. No i co? I teraz trzeba to podłączyć. I zaraz to podłączę i zobaczymy, jak to będzie śmigać. Dobra. I mam to szybko podłączone. Teraz Wam dokładnie wytłumaczę, o co tutaj chodzi. Tutaj na dole przy przełączniku idzie plus i po prostu ten włącznik i wyłącznik albo włącza to. Zaraz Wam pokażę. Włącza.
I wyłącza. Wiecie, żeby to się nie świeciło cały czas i nie pobierało tej energii, nie? I teraz tak. Ten plus z tego przełącznika idzie dokładnie tutaj. Do... O, tutaj może tak wezmę. Do ten V C C plus. Minus mam złączone razem od akumulatora normalnie idzie i do wiatraka. Temu to jest połączone razem. I tutaj jest minus. I teraz plusik musiałem też dać wiatraczkowi. I plusik normalnie wziąłem tutaj. Złączyłem te dwa kabelki od tego przełącznika. Tutaj co idzie taka, taka pęteleczka, nie? Dokładnie. Tutaj idzie plus i tutaj rozłączanie jest wentylatorów. Włączanie i wyłączanie. Ten S dwa. S jeden to jest, to trzeba doprowadzić po prostu plus, czyli ten dodatni i tutaj jest rozłączanie. I teraz jak widzimy, tutaj ja już znam to trochę na pamięć, dokładnie na środku ten set. Tutaj naciskamy, to zaczyna mrugać i sobie ustawiamy temperaturę, którą byśmy chcieli, żeby była na dole. No i naciskamy set i powinno teraz się załączyć. Ale się nie załącza. Ojej. Czekaj, weźmiemy na dół. O! I wiatraczki się teraz włączyły. Słuchajcie, jak szumią. No i teraz to powinno do piętnastu stopni tam zjechać, nie? No i teraz bierzemy do góry, ustawimy na dwadzieścia trzy. O, widzicie? I się rozłączyło. Lampeczka czerwona zniknęła. No i teraz co? Ja tutaj to składam całe. Ładnie. I tutaj pięknie będzie złożone. No i mam tutaj to ładne konektory porobione, wszystko zaciśnięte, więc chyba będzie spoko. Coś tak wygląda. Tutaj wyłączamy, pyk. Włączamy. Jest dwadzieścia przecinek osiem, jest teraz na lodówce, na radiatorze, bo zamontowałem to nad radiatorem, w radiatorze. Teraz set naciskamy. Tutaj zjeżdżamy temperaturką i już wiatraki się włączyły. I set, żeby zapamiętać. No i to jest cała filozofia. I elegancko działa. Chłodzi teraz wiatraczki, wyciągają to ciepłe powietrze z tej lodówki. Ustawimy sobie dwadzieścia dwa stopnie, set. Można wyłączyć. No i to było na tyle z łatwych usprawnień. Mam nadzieję, że teraz lodóweczka będzie lepiej chodziła. Na pewno będzie coś sprawniej. I to było w sumie na tyle i do następnego vloga. Hejka, pa pa.